Uniwersytet Łódzki postanowił zbadać sytuację w zależności od sytuacji lokalnej, wyodrębniając trzy typy lokalnych rynków pracy. Rynek A to rynek wsi i małych miasteczek, rynek B miasta średniej wielkości i rynek C aglomeracje, wysoko zurbanizowane rejony. No i w zależności od lokalizacji sytuacja jest bardzo zróżnicowana. Jak można przypuszczać, najlepiej osoby w wieku 50+ mogą odnaleźć się na rynku pracy w regionach lokalnego rynku pracy typu C. Tak jak różnice między kobietami i mężczyznami w wiekach młodszych, tak również w wieku 45-50+ są widoczne. Ale gdybyśmy popatrzyli na postawy kobiet i mężczyzn w tym wieku, to kobiety, szczególnie te 45-49, są bardzo aktywne, jeśli chodzi o kształtowanie swojej kariery, są aktywne, jeśli chodzi o postrzeganie swoich możliwości, planują w dosyć dużym odsetku aktywność także po 60 roku życia, natomiast mężczyźni są w swoich wypowiedziach, w swoich deklaracjach bardziej bierni. Planując karierę zawodową w ciągu całego życia. Jest to apel szczególnie do młodszych osób, aby patrzyły na swoją sytuację w perspektywie całożyciowej, wiedząc, że człowiek się zmienia, zmienia się w sensie fizycznym, psychicznym, zmienia się jego sytuacja rodzinna. W związku z tym już w okolicach 40-45 lat należy myśleć, czy praca, którą wykonuję dotychczas, będzie dawała mi możliwość utrzymania się na rynku pracy do 67 roku życia w związku z wydłużoną granicą wieku emerytalnego.